Chodzę na Wolta po całkiem długiej przerwie, zobaczymy, ile zarobię. Pierwszą dostawę mam z Pasibusa gotówką, więc zobaczymy, czy może będzie jakiś napiwek. Teraz kurde trzy prośby. Jedna, żeby nie czekać w restauracji, druga, żeby klient miał odliczone i trzecia, żeby nie było remontu po drodze. No i dostawców chyba? Nie, nie ma tak dużo, dwóch jest. pięćset jedenaście. Dzięki. Teraz mi dorzuciło Popajsa kilometr za dwanaście złotych. Pytanie, czy będę czekał. No niby mieli się poprawić z tym czasem oczekiwania. E, pięćset dwanaście. Dzięki, miłej pracy. Powiem wam, że dzisiaj strasznie dużo policji jeździ z tego co widzę. Polago nie wiedź we mnie. Nie lubię strasznie tej drogi. Zawsze nawet na grubych oponach mi się ślizga koło tutaj. Tym bardziej na dwóch silnikach. Oczywiście, kur... musiałem do błota wskoczyć. Jadąc tą drogą już zostałem zaatakowany przez dwóch meneli, oczywiście jak nie nagrywałem. Chcieli się bić. Nie było sensu się zatrzymać, bo kurde podchodzili do mnie. Powiem wam, że to już się skończyło, ale przez tydzień jeździły tu takie sportowe samochody terenowe. To nie tak, że pojedynczo, tylko kurde było ich z piętnaście. W każdą stronę miasta jak się nie jechało, jak się jechało, to dosłownie były te samochody sportowe. Każdy inny. Myślałem na początku, że to jakieś przygotowania do, jak wiecie, wyścigów, ale nic nie słyszałem. Później, że jakiś youtuber lub coś. Ale kto z Polski miałby taki budżet, by to wynająć na tydzień, kurde. No ale Polska wiadomo, popularna ostatnio, więc to nawet nie musiał Polak robić. Ale jeśli wiecie, o co chodziło, ktoś się może interesuje i serio był jakiś wyścig tych samochodów terenowych, to możecie napisać w komentarzu. <coughs> Ja dalej jestem trochę przeziębiony, nie mam ani gorączki, ani nic, tylko kaszlę cały czas, bez przerwy kaszlę, żadne leki nie pomagają. Powiem wam, że tutaj jeździłem jedynie autobusem, a tramwajem nawet nie, bo to nie jest jakaś taka czynna linia, chyba, ale ostatnio zaczęło mnie tak bardzo tutaj wysyłać. Prawie codziennie jadę tą prostą drogą. Nie wiem, czy ona była zamknięta, czy o co chodzi, ale dosłownie nigdy tędy nie jechałem. Żadnej dostawy nie miałem, żeby tędy jechać, a teraz dosłownie powtarza się prawie co dostawę. No na szczęście będę jechał teraz prosto na tam. To jest taka mini zajezdnia, taka nie zajezdnia, ale wiecie, o co chodzi. I zaraz będę odbijać, oczywiście do klienta pierwszego, który chyba płaci gotówką albo kolejny, jeszcze nie wiem, bo to oczywiście kolejność jest różna. Mógł, klient mógł sobie dokupić za sześć złotych, żeby to jego dostawa była pierwsza i nagle wiecie, i nagle pojadę z tą dostawą od klienta drugiego, a nie pierwszego. Tędy mam jechać? Albo nie. Tu jest niby gdzieś szóstka? To nie jest Right Star, który to jest? Nie, to nie jest ten, to jest Right Star, ta. <coughs> Kurde, mieszkać przy straży miejskiej i mieć Right Stara nielegalnego przy domie. Kurde, ryzyko. <coughs> Silver Forest, to jest chyba tutaj. E, dzień dobry, dzwonię z dostawą z Wolta. To jest e, Jana Brzechwy, czy konkretnie Silver Forest. To zaraz będę. Oho, piętra nie ma. To nie jest tego gotówką. O, piętro jest tutaj. Dzień dobry. Proszę. Smacznego. Jak lubicie moje filmy, to możecie napisać w komentarzu Wolt. Powiem wam, że to jest dla mnie bardzo duże wsparcie, jak więcej osób zobaczy ten film. Przez to, że jest duża aktywność. Tak samo możecie łapkę w górę zostawić i ten, kto nie ma suba, zostawcie subskrypcję. Może do końca roku dobije dziesięć tysięcy. Jest to wątpliwe, ale jednak jest ta szansa na to. Jak ja mam się do, do ruchu włączyć? No zbytnio problemu nie ma, tylko goście musi przejechać.
I znowu prosta, ale jeden przecinek trzy kilometra i zobaczymy, ile w ogóle klient płaci tą gotówką. Pewnie siedemdziesiąt złotych. To nie jest jakaś duża dostawa. Też rzadko o tym w ogóle wspominam, ale jeśli chcecie, to możecie wesprzeć kanał. Jest to opcja obok, obok przycisku subskrybuj. Aktualnie zbieram na kamerę drugą, żeby mieć na twarz. Wiecie, żeby filmy były dynamiczniejsze bardziej. Tylko no szkoła się zaczęła i budżet się zmniejszył. Bo wiadomo, mniej pracuję, ale jeśli ktoś chce, to możecie wesprzeć. sto dziewiętnaście złotych do zapłaty, jednak duża dostawa. Dzięki. Dobra, niby bez reszty, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiecie, jak to jest zawsze. Niby bez reszty, bez reszty, a później a wyda pan z dwustu? A ja nie wydam, bo nie mam. sto dziewiętnaście siedemdziesiąt pięć. Smacznego, miłego dnia. Bez napiweczku, ale gotówka to gotówka. Teraz pytanie, czy ja dostanę coś jeszcze, a jest niskie zapotrzebowanie, więc raczej na to nie liczę. Dało mi teraz Primo Ultimo, ale niestety mam za małą torbę, by to zabrać i, i, i restauracja mi to anulowała. I wyjeżdżać, bo ja mam zjechać na drogę rowerową. No ja pierdzielę, nic nie daję. Mam wszystkie apki włączone oprócz Glovo. Dostałem właśnie McDonalda. siedemnaście złotych za cztery kilometry. Nie jest to wybitna stawka, bo jak widzicie, stawki na Wolcie spadły, ale nie ma porównania do Glovo, a Glovo byłoby osiem. Więc różnica, różnica jest. No teraz tylko ważne pytanie, czy ja będę czekał w tym maku. No mam nadzieję, że bez czekania się obejdzie. O, jeszcze Uber, Pizza Huta po drodze. Pytanie, czy jest w tym samym kierunku. No nie, kurde. O, coś czuję, że nie będzie gotowe od razu. Z tego co widzę, to był głównie dojazd. Teraz jest jeden przecinek trzy kilometra cały czas prosta. To nawet przyjemna dostawa. Szkoda, że napój w środku. Kto stawia te gówna w takich miejscach? Budynek lokali usługowych, fryzjer damski nad przychodnią Akson. Zobaczymy, czy to będzie faktycznie tam. <coughs> Ale tak jak chyba mówiłem przedtem, można zauważyć, że jest bardzo dużo, wiecie, dostaw do internatów i tak dalej. Widać, że ludzie wrócili do szkoły. Teraz pytanie, jak tu podjechać?
O, o, <laughs> ja nie założyłem.
I napój nawet nie rozlany. Miłego dnia. Nie no, super, mega kolego z B M W. No jeszcze wolniej jedź teraz, jak wymusiłeś. Tak wracając, to nie ma dostaw, dlatego jadę sobie pojeździć. Może do parku na Głębokim. Jeszcze się zastanawiam, jak znacie fajne miejsce, to napiszcie. Właśnie szukam takiego miejsca, by sobie pojeździć, nie wiem, jakieś hopki. Po prostu, wiecie, trasa niepubliczna, aby na odblokowanym jechać. No mimo tego, że cały czas jadę na odblokowanym, to tak wiecie, na piątce, żeby się wyszaleć, bo mi się trochę teraz nudzi i bym sobie pojeździł. Jedyne na co liczę, kurde, to na jakiegoś Uberka takiego dobrego za pięć dyszek. Czuję, że nic nie dostanę dzisiaj. Taki słaby dzień jest dzisiaj, że wiecie. Ciężko, ciężko. No podwójna z Primo Ultimo. Nikt nie chce wziąć tego gówna, bo nikt nie ma torby odpowiedniej. Primo Ultimo będzie tak lądować do każdego.
Teraz to ja kurde nie wiem, gdzie jadę, tak szukam trasy. Bez mapy tak ciężko znaleźć. Tu z tego co pamiętam zaraz będzie remont, więc będę mógł odbić do lasu. Dużo osób tu jeździ z tego co widzę. Tylko oby to miało, wiecie, ręce i nogi, bo jak się zgubię, to będzie problem. Tu nie wygląda, jakby to była taka fajna trasa. No tu coś niby jest. No niestety, no nie ma tutaj zbytnio takich miejsc, żeby sobie poskakać. <coughs> Szkoda, że trochę ciemno jest. Byłem tu kiedyś. No teraz tylko pytanie, gdzie tu iść? Bardziej gdzie jechać? Ja nawet nie wiem kompletnie, gdzie jadę. Wiem, że tutaj na głębokie, ale kurde, nie, raczej nie tutaj. Akcja jest kurwa taka, że zgubiłem telefon. No ja pierdolę. No nie, weź teraz szukaj telefonu. Kurwa. Czy mógł ktoś go zabrać? Ja pierdolę, ciemno, nie mam szukać telefonu. Wiedziałem, że to jest zły pomysł, by tu jechać. Jest, kurwa, znalazłem. pięćdziesiąt minut go szukałem. Jak dobrze, że ja miałem kamerę. Miało być fajnie, a telefon prawie zgubiłem. Jak on był tam? Nie wiem, gościu przedtem odjechał, nie wiem jak ten telefon się tam znalazł, jakim sposobem. Jak on w ogóle z tego wypadł. Stało, że ja tu przyjechałem, wszystko było normalnie, akurat tam wypadł i nie zauważyłem. Wracamy się tutaj, zobaczę w ogóle, gdzie kieruje ta droga. Tym razem telefon w kieszeni. Jak ktoś wyskoczy z krzaków albo coś i będzie lipa. Czy ja tu w ogóle mogę dojechać? Proszę mi powiedzieć. Ale chyba nie chcę jechać prosto. No tam niby mógłbym pojechać, ale gdzie ja dojadę? Wiecie, ja bym chciał do domu wrócić. O, coś z Wolta dostałem. A że jestem nieaktywny, no to ciekawe czemu jestem nieaktywny, może dlatego, że nie mam dostaw. No ale w takiej ciemnicy no nie mam ochoty trochę tu jechać.